Szanowni Państwo, 30 lat temu potwierdziliśmy w praktyce nasze prawo do tego, by tworzyć wspólnotę ludzi wolnych, decydujących o swym własnym losie w sposób dojrzały i odpowiedzialny. Był to niejako kamień węgielny pod lepsze jutro dla kolejnych pokoleń. Oddano głos obywatelom, bo to właśnie oni najmocniej angażują się w przedsięwzięcia, które bezpośrednio ich dotyczą i na które mają realny wpływ. Nie byłoby to możliwe bez żmudnej pracy ówczesnego Senatu, która zaowocowała uchwaleniem przez Sejm kontraktowy 8 marca 1990 roku ustawy o samorządach gminnych. Jeden z naszych ojców założycieli drugiej wolnej trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej, świętej pamięci pan premier Tadeusz Mazowiecki, mógł wtedy zarządzić przeprowadzenie pierwszych samorządowych wyborów 27 maja 1990 roku. Wówczas w Siedleckiej Radzie Miejskiej pierwszej kadencji, która przypada na lata 1990-1994, zasiadało 36 radnych. Ówczesny samorząd stanął przed niezwykle trudnymi zadaniami. Nowa sytuacja polityczna i gospodarcza kraju dawały nadzieję na zmiany, ale pokazywały też ogrom pracy, którą należy wykonać. Pamiętamy, jak było 3 dekady temu. Nasze dzieci z niedowierzaniem słuchają opowieści rodziców o tamtych czasach, o pustych sklepowych półkach, notorycznym braku energii elektrycznej, niedogrzaniu mieszkań, o tym, że woda nie zawsze docierała na wyższe piętra bloków, braku komunikacji utwardzonych dróg. Wtedy dzieci nie spotykały się na Facebooku, tylko na trzepaku. Zamiast iPhone'a mieliśmy w domach telefony z tarczą. Widzimy, jak wiele się przez ten czas zmieniło. Oczywiście dużo zawdzięczamy rozwojowi nowych technologii, nauce, postępowi, ale ogrom prac trzeba było wykonać tu na miejscu, od podstaw. Dziesiątki kilometrów sieci kanalizacyjnej, wodociągowej, gazowej, energetycznej i ciepłowniczej. Od tego trzeba było zacząć, by ruszyć dalej. Potem przyszedł czas na inwestycje drogowe, mieszkaniowe, budowę osiedli, szkół. 1 maja 2004 roku Polska stała się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej. To był kamień milowy w dziejach naszego kraju, w dziejach naszych samorządów. Pojawiły się możliwości skorzystania z zewnętrznych dofinansowań, głównie ze źródeł unijnych, co pozwoliło na kontynuację procesu szybkiego rozwoju. Źródeł, po które sięgają Siedlce do chwili obecnej.
W perspektywie mamy jeszcze możliwość sięgnięcia po fundusze europejskie w latach 2021-2027. Przez te 30 lat wytrwale budowaliśmy nasz wspólny dom. Dbaliśmy i dbamy o oświatę, o sport i kulturę, o wysoki poziom świadczonych dla mieszkańców usług. Wysoko oceniana jest działalność spółek miejskich w tym zakresie. Dbamy o właściwą opiekę medyczną. Dużym powodzeniem okazało się wprowadzenie karty dużej rodziny, a także karty Senior 65+. Z uśmiechem na twarzy możemy powiedzieć, że jesteśmy obecnie znaczącym ośrodkiem edukacyjnym, sportowym i kulturalnym na mapie Polski.